Siema i hello, ogłoszenia parafialne od Fiki Fika. Gramy, zaczynamy, nie wiem co jeszcze. Jestem nowy, zaczynam dopiero, więc proszę o zero hejtu. Um, co by tu jeszcze? Um, wszystko robię sam. Może potem zaproszę brata albo któregoś z kumpli, żeby ze mną nagrał coś, żeby było fajnie. Um, o mnie raczej nie dowiecie się wiele, wolę pozostać utajniony. Ogólnie nie mieszkam w Polsce, siedzę w Irlandii, około dwa tysiące kilometrów od Polski. Mm, filmiki postaram się co tydzień nagrać. Nie wkurzać się, jeżeli będzie dłuższa przerwa. Nie jestem w stanie nic na to zrobić, bo jak za niedługo mam maturę. Eee, za rok. Ale mam przesrane dosłownie. Eee, z gier to raczej Minecrafta, więc raczej tylko Minecrafta, bo tylko to mam na komputerze, bo raczej Need for Speed albo e, Gran Turismo mi nie pójdzie na niego. Mac wszystko robi sam dla siebie. I nie wiem, co jeszcze mam powiedzieć. Oprócz tego będzie w tyle leci właśnie początek serii Minecrafta. Tam drzewko i właśnie tam robię rzeczy. Początek, jak zawsze, nie najłatwiejsza rzecz i jest najczęściej dość nudna, więc tyle. To chyba było tyle. Enjoy oglądania tego krótkiego klipu. Na razie. Pa.